Cześć, witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam trochę o rozdzielaniu samic od samców gupika, po co się to robi, jakie są efekty, czy opłaca się takie coś stosować, czy nie. No i oczywiście czekam na Wasze komentarze, co o tym sądzicie, czy też robicie podobnie, czy dajecie sobie z tym spokój. Także zapraszam na dalszą część mojego filmu. A tutaj, jak widzicie, miesiąc później te rybki wyglądały tak. Oczywiście to nie są wszystkie ryby, tylko same samce. Przekładam samce z racji tego, że nie chcę, żeby zbytnio nadwyrężały samice. Co mam na myśli, mówiąc nadwyrężały? Ano to, że jak widać u większości już z nich zaczyna się kształtować gonopodium. One jeszcze nie są w stanie raczej zapłodnić samicy, ale już mają takie zachowania typu wodzenie za samicą, zaczepianie i tak dalej. No i co za tym idzie, wydzielają też swoje hormony, które pobudza ich właśnie do takiego zachowania, dlatego staram się oddzielać zawsze samce od samic. Jak za chwilę zobaczycie, samce poszły do akwarium z młodymi molinezjami, a samice zostały tam, gdzie mieczyki małe. No i tam teraz będą same samice gupika. Robię tak tylko z gupikami, ale być może kiedyś zastosuję coś takiego przy molinezjach, chociaż będzie ciężko, bo one już są za duże, kiedy zaczynają się pokazywać gonopodium, żeby trzymać ich w te akwarium czterdzieści pięć litrów, podobnie z mieczykami. Dlatego na obecną chwilę mam taką możliwość i staram się to robić z moimi gupikami i za chwilę jeszcze powiem Wam, czemu to robię. No i tutaj rybki tydzień później od tamtego nagrania, kiedy były w tym kubku, coraz bardziej wybarwione. Tak jak mówiłem, przeniosłem ich do Molinezji. Pływają sobie tutaj. Samce wyglądają mniej więcej tak, te granatowe, moskiewskie i takie, z których tak naprawdę jeszcze sam nie wiem, co będzie. Myślę, że na dniach się okaże. Rybki coraz bardziej wybarwione, robią się coraz większe. Tu już mają gdzieś około miesiąc i z dwa tygodnie, może trzy. Także myślę, że fajnie to wygląda. Za chwilę przejdę do akwarium z samicami. Tu jest siedem sztuk. Tam jeszcze w międzyczasie dopatrzyłem się jeszcze jednego samca, który trochę później niż te zaczął się wybarwiać, ale to jest jednakowy miot. Tak jak to u ryb, jedna szybciej, druga później.
I za chwilę zobaczycie, jak to wygląda. Myślę, że dobry sposób na to, żeby dać tym samicom maksymalnie jak najpóźniej dojść do zapłodnienia. A czemu? No to już Wam właśnie teraz mówię. Jak wiadomo, zapłodniona samica już jest obciążona, już nie rozwinie się tak jak ta, która na spokojnie ma te trzy cztery miesiące, żeby sobie dojrzeć. Wtedy to jest taki najważniejszy okres wzrostu, kiedy ona się rozwija pod względem i wielkości, no i pod względem właśnie już tej, można powiedzieć, pełnoletności. Te wszystkie organy wewnętrzne się rozwijają wtedy prawidłowo, a taka obciążona samica już rośnie wolniej, już nie będzie aż tak ładnie wybarwiona, jeżeli chodzi o te barwne sztuki. No i co zauważyłem, później przy porodach takie samice, które nie są odkładane, są zapłodniane na bieżąco, mają większą szansę na to, że któreś z tych młodych będą martwymi płodami. U takich samic odpowiednio odłowionych, które miały czas na dojrzewanie, rzadko się to zdarza. Wiadomo, nie da się tego wyeliminować w stu procentach, ale jednak zauważyłem, jak już kiedyś trzymałem gupiki, że przy takich właśnie odłowionych sztukach mniejsza ilość jest tego martwego narybku, niedorozwiniętych jajeczek i tak dalej. Także myślę, że same plusy, jeżeli macie taką możliwość, trzymacie gupiki, to myślę, że schodzi z tym chwila, a same korzyści. Dobrze jest odłowić sobie właśnie, tak jak tutaj widzicie, jeden samiec, który tutaj zalega, już jest akurat w innym zbiorniku, ale wtedy jeszcze nie był. Później się rozwinął, został, to się zdarza, ale czym wcześniejsze eliminowanie takich rzeczy, tym mamy większą pewność, że samice w późniejszym etapie swojego rozwoju nam się odwdzięczą, a i na samca ma to wpływ, o czym też Wam powiem za chwilę. Czasami zdarza się tak, że wybieramy się na zakupy po jakieś nowe ryby, wchodzimy do jakiegoś hodowcy bądź do sklepu, no i też właśnie u tego hodowcy bądź na sklepie panuje taki podział, że w jednym akwarium same samice, w drugim same samce. No i co, kupujemy sobie takie samce, wpuszczamy je do swojego zbiornika, gdzie są już tam nasze samice i takie samce z reguły, jeżeli są od razu oddzielane, zabierają się za robotę, nie przywiązują zbytnio uwagi do tego, że są w jakimś nowym otoczeniu, więc moim zdaniem też ma to wpływ na samca, że jeżeli jest oddzielony zawczasu, później jest bardziej jurny, bardziej skupia się na rozmnażaniu niż tylko na pływaniu i pobieraniu pokarmu. No co za tym idzie, takie uganianie za samicami, zalecanie też jest dla takiego samca jakimś tam wysiłkiem, może nie aż tak jak za zapłodnionej samicy, ale jednak też jest to jakieś obciążenie, a tutaj spokojnie mogą się skupić na właśnie pobieraniu pokarmu, szukaniu tego pokarmu, pływaniu No i myślę, że zużywają mniej energii na ganianie za samicami. Idzie to bardziej w kolor, bardziej we wzrost. Co można łatwo zauważyć, jeżeli kupimy sobie samca, który pływa już z samicami, to oczywiście nie jest to regułą, ale na powiedzmy pięć samcy, dwa od razu wezmą się za robotę, a trzy będzie sobie pływać, próbować się zaaklimatyzować, gdzieś tam się chować, także taką też różnicę zauważam, jeżeli ktoś izoluje samce od samic po wpuszczeniu właśnie do takiego już ogólnego zbiornika w celu ich rozmnożenia. No i w tym odcinku to by było na tyle. Także podsumowując, jeżeli macie takie możliwości, trzymacie gupiki czy jakieś inne ryby, macie tą możliwość odizolowania samic od samców, to myślę, że śmiało możecie sobie to sprawdzić i myślę, że kwestia trzech, czterech miesięcy i zauważycie różnicę pomiędzy tymi rybami, które wcześniej nie były właśnie w taki sposób izolowane we wzroście, w jakości narybku, w ilości właśnie narybku plus ilości tych, jak to chodzi o ryby żyworodne, jajeczek, które są niezapłodnione, a co chodzi o samce, no jednak te, które były oddzielane, moim zdaniem, z moich obserwacji, które już tam kiedyś przeprowadzałem, wynika, że są bardziej jurne, bardziej zabierają się za samice, także polecam, sprawdźcie sobie sami. No i co? I to by było na tyle. Zapraszam na kolejny odcinek, a tymczasem trzymajcie się.